Najbardziej zdumiewająca zemsta w ludzkiej historii miała miejsce mroźnej zimowej nocy w osiemnastowiecznej Japonii. Czterdziestu sześciu mężczyzn czekało cierpliwie przez niemal dwa lata, podczas gdy świat nieubłaganie posuwał się naprzód. Ale oni nie zapomnieli, nie wybaczyli. Ich krzywda była zbyt głęboka, ich honor zbyt ważny, ich lojalność tak silna, że ani wstyd, ani niebezpieczeństwo śmierci nie mogło ich odwieść od zamiaru. To, co dziś opowiadamy, to niezwykła historia. To wydarzenie, które na zawsze zmieniło to, co oznacza honor i okrutna sprawiedliwość w Japonii. Nawet dziś, gdy Japończycy chcą zilustrować doskonałą lojalność, opowiadają tę historię. Bo gdy czterdziestu sześciu samurajów włamało się do szlacheckiej rezydencji w śnieżną noc, nie przyszli po prostu zabijać. Nie przyszli grabić czy mścić się za swoje osobiste krzywdy. Wykonali rytualną egzekucję, którą planowali przez lata, znosząc upokorzenie, pogardę i nędzę, by wymierzyć sprawiedliwość swojemu zmarłemu panu. Czy jesteś gotowy na historię, gdzie spotykają się zimnokrwista brutalność i obsesyjna lojalność? To, co dziś usłyszysz, nigdy nie zapomnisz. tysiąc siedemset jeden. Jesteśmy w mieście Edo, dzisiejszym Tokio. Japonia przeżywa erę szogunów, gdy samuraje to nie tylko wojownicy, ale tworzą elitę społeczeństwa. Asano Naganori, władca prowincji Ako, czterdziestosiemioletni samuraj, został wyznaczony przez szoguna na jednego z gospodarzy podczas przyjęcia cesarskich wysłanników. To był wielki honor, zadanie wymagające nieskazitelnego wykonania. Jednak Asano był wiejskim daimyo, nieprzyzwyczajonym do skomplikowanych ceremonii i zasad życia dworskiego. Przyjęcie cesarskich wysłanników było najważniejszym wydarzeniem politycznym roku, gdzie najmniejszy błąd protokolarny mógł przynieść wstyd nie tylko gospodarzowi, ale samemu szogunowi. Asano wiedział, że potrzebuje pomocy, gdyż etykieta dworska była niezwykle złożona, pełna ukrytych znaczeń i zasad, które znali tylko doświadczeni. Tu wkracza na scenę Kira Yoshinaka, mistrz ceremonii szoguna. Doświadczony dworzanin, lat pięćdziesięciu siedmiu, ekspert w protokole cesarskim. Jego pozycja dawała mu wielką władzę. To on decydował, kto może uczestniczyć w wydarzeniach dworskich, kto może siedzieć bliżej szoguna. Wszystko to było bezpośrednim symbolem politycznej władzy i wpływów. Asano prosi Kirę o pomoc w przygotowaniu się do wydarzenia.
Ale sytuacja szybko się pogarsza. Kira wielokrotnie upokarza Asano, publicznie go zawstydza, a według niektórych źródeł oczekiwał także od niego znacznej łapówki. Ówczesne zapisy wskazują, że Kira stale nazywał Asano głupim wiejskim chłopem i celowo dawał mu złe rady, by zawstydził się przed cesarskimi wysłannikami. Asano był dumnym człowiekiem, który poważnie traktował kodeks honoru samuraja i dla niego te zniewagi były nie do zniesienia. Fatalny moment nadchodzi, gdy w pałacu szoguna, tuż przed przybyciem cesarskich wysłanników, Kira ponownie upokarza Asano. Sala była pełna wysoko postawionych szlachciców i samurajów. Kira głośno wyśmiał Asano, mówiąc, że nie zna nawet najbardziej podstawowych zasad dworskich i przyniesie wstyd szogunowi. Daimyo w końcu traci panowanie nad sobą. Jego twarz czerwienieje z gniewu, ręce zaczynają drżeć. W jednej chwili wyciąga miecz i atakuje Kirę. Ostrze przecina powietrze, ale Kira uchyla się w ostatnim momencie, więc miecz tylko draśnie jego twarz, zanim straże interweniują. Krew powoli sączy się po twarzy Kiry jak czerwona łza. Dwór zastyga w szoku. Ale to małe zadraśnięcie wszystko zmienia. Wyciągnięcie miecza i użycie przemocy w pałacu szoguna było jednym z najcięższych zbrodni. Pociągało za sobą natychmiastową karę śmierci, niezależnie od rangi sprawcy czy motywu. Pałac był miejscem świętym, symbolem władzy szoguna, gdzie porządek i hierarchia były ważniejsze niż cokolwiek innego. Nie miało znaczenia, że Asano był ofiarą prowokacji. Nie miało znaczenia, że Kira celowo go dręczył. Prawo było jasne. Tego samego popołudnia szogun Tokugawa Tsunayoshi zwołał swoją radę i ogłosił wyrok. Asano Naganori musi popełnić seppuku, rytualną śmierć. Ponadto jego majątek zostanie skonfiskowany, rodzina wypędzona, domeny przejęte przez szogunat, a jego samuraje ogłoszeni roninami, wojownikami bez pana, pozbawionych statusu. To oznaczało praktycznie całkowitą zagładę społeczną. Tego samego wieczoru Asano wykonuje seppuku zgodnie z tradycją. Ceremonia odbywa się w cichym pokoju, oddzielonym białymi papierowymi ścianami. Asano nosi białe kimono, które symbolizuje czystość i przygotowanie na śmierć. Aromat tatami miesza się z dymem kadzidła. Przed wbiciem sztyletu w brzuch Asano pisze krótki wiersz, jak to jest zwyczajem przy takich okazjach. Jak kwiat sakury, który opada przedwcześnie, umieram za lojalność i moja dusza odchodzi czysta.
Następnie przeciął brzuch rytualnym sztyletem, a jego pomocnik Ōishi Kuranosuke ściął mu głowę, by oszczędzić mu długiej i bolesnej agonii. Seppuku to nie było zwykłe samobójstwo. To był ostateczny dowód, że samuraj jest panem własnego ciała i duszy, nawet w obliczu śmierci. Ale Ōishi nie był zwykłym pomocnikiem. Był głównym wasalem Asano, jego prawą ręką, najbardziej zaufanym człowiekiem. Trzydziestoletni doświadczony wojownik i strateg, który zyskał głęboki szacunek nie tylko znajomością sztuk walki, ale też mądrością. I wraz z nim czterdziestu sześciu innych samurajów stało się roninami tego dnia. Roninowie byli pogardzani przez ówczesne japońskie społeczeństwo. To byli wojownicy bez pana, którzy stracili miejsce w sztywnej hierarchii feudalnej. Wielu z nich stawało się bandytami, rozbójnikami czy najemnikami. Inni po prostu popadali w nędzę. Ale ludzie Asano byli inni. Przysięgli sobie wzajemną lojalność i zmarłemu panu. Czterdziestu siedmiu roninów wtedy potajemnie przysięgło zemścić się za śmierć swego pana. Ale nie śpieszyli się. Wiedzieli, że szogun ich obserwuje. Wiedzieli, że jeśli zadziałają natychmiast, ich plan zawiedzie. Dlatego czekali i snuli plany. Przywódcą czterdziestu siedmiu roninów został Ōishi Kuranosuke, który dokładnie wiedział, jeśli chcą się zemścić, muszą uśpić podejrzenia Kiry. Plan, który opracowali, jest od wieków materiałem do studiowania japońskiej myśli strategicznej. Ōishi podjął trudną decyzję. Opuścił żonę i dzieci. Legenda głosi, że żona błagała go, by został lub zabrał ich ze sobą, ale on pozostał nieugięty. Droga samuraja to droga śmierci, rzekomo powiedział żonie w ich ostatnią noc. Małego syna, który miał wtedy dwanaście lat, wysłał do pobliskiego klasztoru, by tam dorastał, z dala od biegu wydarzeń. Potem przeniósł się do Edo, gdzie publicznie zaczął prowadzić rozwiązłe życie. Pił w tawernach, odwiedzał burdele, leżał pijany na ulicach. Tradycja głosi, że pewnego razu w dzielnicy Gion był tak pijany, że spał na środku ulicy, gdy przechodzący samuraj zatrzymał się przy nim, rzucił mu pogardliwe spojrzenie, potem splunął na ziemię i też w twarz Ōishi, nazywając go bezwstydnym roninem. Ta scena znana jest głównie z późniejszych adaptacji teatralnych, nie z ówczesnych zapisów. Przechodnie śmiali się i drwili. Oto jak upadają roninowie, mówili. Ōishi znosił wszystko, ciosy, oplucie, upokorzenie. Utrzymanie pozorów wstydu i utraty honoru było częścią planu. Niektórzy z jego towarzyszy poszli podobną drogą. Pozornie porzucili zemstę i zaczęli prowadzić zdeprawowane życie.
Inni zostali rzemieślnikami, kupcami lub mnichami. Rozproszyli się, by nie wzbudzać podejrzeń. Tymczasem podejrzenia Kiry rzeczywiście zmalały. Początkowo otoczył się ochroniarzami i ledwo wychodził z domu. Ale gdy mijały miesiące i widział, że Oishi i jego towarzysze nie stanowią zagrożenia, jego ostrożność zelżała. W pierwszych tygodniach Kira żył jak więzień we własnym domu. Co najmniej dziesięciu uzbrojonych mężczyzn pilnowało każdego wejścia. Jego jedzenie było kosztowane, zanim jadł. Wszyscy odwiedzający byli dokładnie przeszukiwani. Ale z czasem ta surowość zelżała. Najpierw odprawił tylko kilku strażników. Potem znów zaczął przyjmować gości. W końcu prowadził niemal swoje zwykłe życie, tylko z kilkoma dodatkowymi ochroniarzami. Oishi posunął się tak daleko w oszustwie, że gdy szpieg w służbie Kiry obserwował go w burdelu, celowo pokazał najgłębszą moralną deprawację. Przedstawienie było doskonałe. Oishi pokazywał wszystkie oznaki pijaństwa, czerwone oczy, niepewną mowę, niepewność w ruchach. Inni klienci burdelu głośno się z niego śmiali, gdy chwiejąc się próbował kokietować gejsze, które delikatnie się od niego oddalały. Mój pan był głupcem, zasłużył na to, co go spotkało, krzyczał, rozlewając sakę. Co ja mam wspólnego z zemstą? Lepiej żyjmy, póki możemy. Szpieg widział i słyszał wszystko i następnego dnia zameldował Kirze. Ten człowiek nigdy się nie zemści. Nie jest do tego zdolny. Zagubił się w bagnie pijaństwa i deprawacji. Tymczasem Roninowie potajemnie się przygotowywali, obserwowali dom Kiry, przekupywali służących, by uzyskać informacje o planie budynku, zdobywali broń i zbroję. Wszystko to z niezwykłą tajemnicą, żaden z nich nie powiedział rodzinie czy przyjaciołom o swoich prawdziwych zamiarach. Horibe Yasubei, jeden z Roninów, przyjął przebranie stolarza i dostał pracę w domu Kiry, by robić naprawy. Pracował tam przez trzy tygodnie, każdego wieczoru zapamiętując szczegóły, rozmieszczenie korytarzy, godziny zmiany straży, ukryte przejścia. Minęło tak siedemnaście długich miesięcy. Siedemnaście miesięcy oszustwa, oczekiwania i przygotowań. tysiąc siedemset dwa, czternastego grudnia. Na miasto Edo spada potężna śnieżyca. Śnieg pokrywa miasto jak gruba kołdra, tłumiąc hałas kroków. Doskonała noc na zemstę. Czterdziestu sześciu roninów zbiera się w uprzednio uzgodnionym miejscu. Czterdziestu sześciu zamiast czterdziestu siedmiu, jeden z nich nie przybył.
Ōishi dzieli swoich ludzi na dwie grupy. Niektórzy z nich przeprowadzają fałszywe ataki w innych częściach Edo, by odwrócić uwagę władz. Główna grupa tymczasem kieruje się do rezydencji Kiry. Krótko po północy czterdziestu sześciu roninów dociera do dworu Kiry. Rezydencja otoczona jest wysokim murem i broniona przez około sześćdziesięciu samurajów. Ale tej nocy to nie wystarcza. Roninowie najpierw dostają się za zewnętrzne mury. Niektórzy wspinają się po drabinach, inni atakują główną bramę. Jeszcze inni dostają się przez tylny mur ogrodu, wspinając się po lodowatych kamieniach. Strażnicy są całkowicie zaskoczeni atakiem. W śnieżycy nie słyszą hałasu zbliżających się kroków, wiatr odnosi dźwięki. Gdy uświadamiają sobie, co się dzieje, jest już za późno. Roninowie już są w środku, a bitwa jest już rozstrzygnięta, zanim naprawdę się zaczęła. Roninowie noszą czarne zbroje, twarze mają zakryte maskami. Każdy nosi białą wstążkę, by odróżniać się od siebie w ciemności. Pierwszy strażnik, który ich zauważa, drzemie na posterunku. Gdy się budzi, jest już za późno. W środku rozwija się okrutna bitwa. W korytarzach domu, na dziedzińcach i w wewnętrznych pokojach toczą się serie pojedynków. Ale Roninowie nie przyszli po prostu zabijać. Wykonują rytualną egzekucję. Walczą ze szczególną dyscypliną i samokontrola. Nie krzywdzą kobiet ani dzieci. Nie kradną, nie grabią. Zabijają tylko tych, którzy stają im na drodze z bronią w ręku. Jedna ze służek, młoda dziewczyna, później tak wspominała. Przyszli jak demony, ale mówili grzecznie. Powiedzieli, żebym położyła się na ziemi i nie ruszała, a wtedy nic mi się nie stanie. Gdy zobaczyłam krew błyszczącą na ich mieczach, myślałam, że śnie. Walczyli twardo i zdyscyplinowanie. Każdy ruch był precyzyjny i celowy. Nie było niepotrzebnej brutalności, nie było okrucieństwa. To nie była osobista zemsta. To była ceremonia, spełnienie przysięgi. Strażnicy nie mają szans. Roninowie przygotowywali się do tej chwili przez lata. Każdy z nich to profesjonalny wojownik, który większość życia spędził na treningu bojowym. A co najważniejsze, każdy z nich obsesyjnie wierzy w swoją misję. Podczas bitwy kilku roninów zostaje rannych. Jeden z nich, Onodera Yunai, otrzymuje ciężką ranę w pierś, ale nadal walczy. Tradycja głosi, że wtedy powiedział towarzyszowi, który chciał mu pomóc: niewiele mi już zostało. Idź, znajdź Kirę. Choć nie ma na to pierwotnego udokumentowanego źródła.
Gdy obrońcy domu padają jeden po drugim, Oishi kieruje się z małą grupą do sypialni Kiry, ale nie znajdują go tam. Przeszukują cały dom, od piwnicy po poddasze. W końcu znajdują go w ukrytej komnacie. Stary człowiek chowa się drżąc według późniejszych opowieści i adaptacji teatralnych za stosem węgla, choć dokładne miejsce nie jest historycznie potwierdzone. Oishi zmusza Kirę do ukląknięcia i mówi mu, kim jest i dlaczego przyszli. Nie jesteśmy złodziejami. Jesteśmy wasalami Asano Takumi no Kami. Nasz pan został zmuszony do popełnienia seppuku przez ciebie. Teraz przyszliśmy, by ofiarować twoją głowę jego duchowi. Kira nie prosi o litość. Może jego duma mu na to nie pozwala, a może wie, że i tak byłoby to bezużyteczne. Oishi oferuje Kirze zakończenie życia przez seppuku, ostatni honorowy czyn samuraja. Ale Kira nie jest do tego zdolny. Drży i nie może wziąć sztyletu. W końcu Oishi ścina Kirę tym samym sztyletem, którym jego pan, Asano, wykonał seppuku. Odcina mu głowę i zawija ją w chustkę. Misja czterdziestu siedmiu, teraz czterdziestu sześciu roninów została wypełniona. Widok odciętej głowy wstrząsa nawet doświadczonymi wojownikami, nie z powodu krwi czy brutalności, do tego już przywykli, ale dlatego, że w tej chwili wszyscy wiedzą, nie ma odwrotu. Zemsta została wypełniona, ale ich los też został przypieczętowany. O świcie czterdziestu sześciu roninów opuszcza rezydencję Kiry. Nie uciekają, nie chowają się. Zamiast tego maszerują godnie przez miasto Edo, w pełnym stroju samurajskim, niosąc ze sobą głowę Kiry. Ich celem jest świątynia Sengakuji, gdzie pochowali swojego pana Asano Naganori. Po drodze gromadzi się wokół nich ogromny tłum. Historia rozchodzi się po Edo jak pożar. Lud świętuje ich jako bohaterów, oferując im wodę i jedzenie. Dochodząc do świątyni, według tradycji rytualnie oczyszczają głowę Kiry w studni świątyni Sengakuji, zanim ofiarują ją na grobie swojego pana. Choć ten szczegół zachował się głównie jako legenda. Potem ofiarowują ją na grobie swojego pana. Modlą się, palą kadzidło i meldują duchowi Asano. Zemsta została wypełniona. Następnie Roninowie dobrowolnie oddają się władzom. Wiedzą, że prawo ich nie oszczędzi, ale wiedzą też, że działali honorowo. Szogun Tokugawa Tsunayoshi znajduje się w trudnej sytuacji. Roninowie wyraźnie złamali prawo, popełnili morderstwo, włamali się do domu wysokiego urzędnika i zabili go wraz z wieloma jego ludźmi. Według prawa zasługiwali na karę śmierci. Z drugiej strony jednak pokazali najwyższy poziom lojalności i honoru, które społeczeństwo samurajskie bardzo ceniło.
Ich cierpliwość, poświęcenie i wytrwałość wzbudziły szacunek ludzi. Nawet wśród doradców szoguna byli tacy, którzy podziwiali ich czyn. Szczegóły narad nie zachowały się, ale według zapisów współczesnych toczyły się gorące debaty. Jeden z doradców rzekomo powiedział: jeśli zostawimy tych ludzi bez kary, każdy wasal będzie domagał się prawa do zemsty za śmierć swojego pana. To doprowadziłoby do chaosu. Inny jednak argumentował tak: jeśli straciliśmy ich jak zwykłych przestępców, zaprzeczamy wszystkiemu, co oznacza Bushido. Debata trwa miesiącami w Radzie Szoguna. W końcu zostaje podjęta decyzja. Roninowie muszą popełnić seppuku. To nie jest po prostu kara śmierci. To szansa dla nich, by umrzeć jako samuraje, zachowując swój honor. czwartego lutego tysiąc siedemset trzeciego, niemal dwa miesiące po wykonaniu zemsty, czterdziestu sześciu roninów popełnia rytualną śmierć. Kończą swoje życie tak, jak je żyli, pod znakiem honoru i lojalności. Władze chowają wszystkich czterdziestu sześciu w świątyni Sengakuji obok grobu ich pana. Jedynym, który przeżył, był czterdziesty siódmy Ronin, który nie uczestniczył w zemście. Niektórzy historycy mówią, że został celowo wysłany, by zachować i przekazać historię. Historia czterdziestu siedmiu Roninów, zwana w Japonii Chushingurą, natychmiast stała się symbolem narodowym. Sztuki teatralne, wiersze, obrazy unieśmiertelniły ich czyn. Do dziś jest to jedno z najbardziej znanych wydarzeń historycznych Japonii. Ale co czyni tę historię tak fascynującą? Dlaczego zajmuje nas ponad trzysta lat później? Może dlatego, że przedstawia nam doskonały dylemat moralny. Roninowie wyraźnie popełnili morderstwo. Czekali, planowali i wykonali zemstę z zimną krwią. Ale ich czyn był w imię lojalności i honoru, w imię wartości, które były fundamentalnie ważne w ich kulturze. W kulturze samurajskiej Bushido droga wojownika było najwyższym prawem. Ten kodeks opierał się na siedmiu podstawowych wartościach: Gi – sprawiedliwość, Rei – grzeczność, Jin – życzliwość, Makoto – szczerość, Meio – honor, Yu – odwaga i Hugi – lojalność. Historia czterdziestu siedmiu Roninów szczególnie ucieleśnia Hugi, czyli wartość lojalności, nawet za cenę śmierci. Historia stawia kilka ważnych pytań. Jak daleko możemy się posunąć w imię sprawiedliwości? Czy zemsta rzeczywiście przynosi sprawiedliwość? Co jest ważniejsze, przestrzeganie praw czy zachowanie honoru? Kiedy słuszne jest sprzeciwianie się władzom w imię wyższych wartości moralnych? Te pytania były istotne nie tylko w feudalnej Japonii. Dziś też często znajdujemy się w sytuacjach, gdy prawo i indywidualna moralność ścierają się.
Pomyślmy tylko o tych burzliwych okresach w historii, gdy ludzie działali przeciwko prawom, bo te przeczyły ich podstawowym zasadom moralnym. Historia zmusza nas do zastanowienia. Jak daleko możemy się posunąć w imię honoru? Czy lojalność może usprawiedliwić morderstwo? I kto decyduje, co jest honorowym czynem? Te pytania powstają szczególnie ostro, jeśli weźmiemy pod uwagę, że Roninowie nie tylko się zemścili, świadomie też ponieśli konsekwencje swoich czynów. Nie uciekli, nie próbowali uniknąć odpowiedzialności. Wiedzieli, że umrą i zaakceptowali ten los. Ironicznie Kira Yoshinaka, który w większości opowieści jest przedstawiany jako łotr, tak naprawdę nie zrobił nic nielegalnego. Ze względu na swoją pozycję społeczną miał prawo poniżać samuraja niższej rangi. To Asano złamał prawo, gdy wyciągnął miecz w pałacu szoguna. Ta historia nie jest czarno-biała. Nie ma w niej jasnych bohaterów czy łotrów. Są tylko ludzie, którzy działali zgodnie ze swoim własnym systemem wartości i normami kulturowymi. We współczesnej Japonii osąd czterdziestu siedmiu roninów jest podwójny. Z jednej strony są czczeni jako bohaterowie narodowi, którzy byli ucieleśnieniem cnót samurajskich. Z drugiej strony, z perspektywy współczesnego państwa prawa, ich działania były wyraźnie nielegalne. Ta dwoistość odzwierciedla przemianę japońskiego społeczeństwa z systemu feudalnego w nowoczesną demokrację. Świątynia Sengakuji pozostaje miejscem pielgrzymki do dziś. Każdego roku kilka tysięcy gości składa kadzidło na grobach czterdziestu sześciu roninów. Szczególnie czternastego grudnia, w rocznicę zemsty, wielu pielgrzymuje do świątyni. W ramach festiwalu Gishisai upamiętniani są roninowie i wyrażany jest szacunek dla nich. Dlaczego ta historia nadal nas zajmuje? Może dlatego, że w każdym z nas jest pragnienie, by być tak niezachwianie lojalnym wobec czegoś lub kogoś. Albo może dlatego, że wszyscy wiemy, jak to jest, gdy spotka nas niesprawiedliwość i fantazjujemy o doskonałej zemście. Historia Roninów pokazuje też, jaką skuteczną bronią mogą być cierpliwość i myślenie strategiczne. Nie włamali się bezpośrednio do domu, czekali na odpowiedni moment, oszukali wroga, a gdy nadszedł czas, doskonale wykonali swój plan. I może to jest najważniejsza lekcja z tej krwawej historii. Nie chodzi o to, czy Roninowie postąpili słusznie, czy nie. Pytanie brzmi, co my sami o tym myślimy i co to ujawnia o naszym własnym systemie wartości. Grób czterdziestu siedmiu Roninów nadal tam stoi w świątyni Sengakuji. Starożytne nagrobki są popękane siecią szczelin, czas zniszczył ich inskrypcje. Ale goście nadal przychodzą, zapalają kadzidło i rozmyślają.
I może zadają sobie to samo pytanie, co pierwsi słuchacze historii trzysta lat temu. Co bym zrobił na ich miejscu? I gdy stoimy w świątyni, rozmyślając wśród cieni przeszłości, może wyłania się przed nami głębsza prawda. Każda epoka ma swoich bohaterów i potwory, i często to tylko kwestia perspektywy, kto należy do której kategorii. Historia czterdziestu siedmiu Roninów nie daje nam łatwych odpowiedzi, ale skłania nas do zadawania właściwych pytań.